Siemano wam wszystkim, tutaj Poplaw w kolejnym materiale. Słońce mi kurde wali po oczach, ale trudno. Eee, tak jak mówiłem, witam was wszystkich e, w kolejnym materiale. Ja może to zrobię sobie tak. W kolejnym materiale. E, jest to materiał przedświąteczny, w którym mam do was pewne pytanie. Pytanie brzmi... E, znaczy o odpowiedź oczywiście proszę w komentarzach pod spodem pod filmem. E, pytanie brzmi: co zamówiliście u świętego Mikołaja? E, jakie prezenty? Duże, małe, drogie, tanie, e, nie wiem, dopasowane do, wa- e, do was, niedopasowane, długo oczekiwane, nieoczekiwane. Nie wiem, kurde, kto zamówił sobie Labradora na przykład, tak jak moje kuzynki mówią, e, Labrador. E, ktoś zamówił Labradora, bo ja nie. Jeżeli ktoś zamówił Labradora, to fajnie. Jak go dostanie, to jeszcze fajniej, jest zajebiście, ale em, głównie chodzi mi w tym materiale o to, żebyście się e, wykazali inwencją, inwencją twórczą i napisali, co byście chcieli e, dostać od e, świętego Mikołaja. Mogą być to wszystkie prezenty, mogą być to zmyślone prezenty, takich, których nie ma, ale nie mo-, nie, jedyny warunek. Nie mo-, nie mogą być to sprośne prezenty, ponieważ e, no nie chciałbym, żeby ktoś pisał, że nie wiem, chce dostać e, elektroniczny, elektronicznego, no wiecie co. Dlatego e, nie piszcie mi takich e, komentarzy, ale mogą być wszelkie inne komentarze, nie wiem, e, monitor, tablet, e, piłkę do nogi, piłkę do kosza, cokolwiek. Może być wszystko, możecie sobie, nie wiem, wymyśleć e, latające sanki, których nie ma. Może kiedyś będą. Mm, także e, to by było na wszystko w tym ma- <coughs> materiale e, świątecznym. To jest materiał świąteczny. Część mm, druga, jeszcze będzie część trzecia, bo dwudziestego <coughs> no do cholery. <coughs> Coś mi spadło. dwudziestego Czwartego będzie Boże Narodzenie. Ja wtedy z tej okazji złożę wam serdeczne, serdeczne życzenia, serdeczną tarczę dla Roja. E, także czekam na wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych materiałach.